Witaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o tym, jak pielęgnuję wełnę i kaszmir. Z tego, co widzę w internecie, mimo że jest bardzo wiele artykułów na ten temat i bardzo wiele też innych filmów na YouTubie, to nadal y, są z tym problemy. Widzę to często na Vinted, kiedy ktoś sprzedaje sweterek i na metce jest rozmiar M, ale sweterek jest podpisany jako X S. To znaczy, że po prostu komuś się skurczył niestety w praniu. Mi też się to zdarzyło i opowiem Wam, co zrobiłam, <laughs> że sweterek mi się skurczył, oraz opowiem, jak uniknęłam takich sytuacji później. Ten film chciałam podzielić na dwie części. W pierwszej skupię się na tym, czego nie robić, a w drugiej skupię się na tych poradach, które mi się już sprawdziły. Dodatkowo, szukając wsparcia merytorycznego do tego filmu, znalazłam w internecie bardzo dużo trafnych i ciekawych komentarzy na temat tego, jak pielęgnować wełnę, co można, a czego nie można, więc też chciałam je tutaj zawrzeć. Pierwszy błąd, który ja też zresztą popełniałam jeszcze całkiem niedawno, to jest perfumowanie się, kiedy mamy już na sobie sweterek z wełny albo z kaszmiru. Lepiej tego nie robić, bo podobno taki sweterek może się w tym miejscu przebarwić. Na szczęście mi się to jeszcze nie zdarzyło. Może to dlatego, że nie używam tak dużej ilości tych perfum albo że nie używam ich tak często, ale <laughs> wolę dmuchać na zimne i po prostu teraz będę nakładać perfum tylko tutaj na nadgarstki, z dala od mojej tkaniny. Drugi błąd to jest używanie zwykłego płynu do zmiękczania tkanin. I podobno nie warto go też używać w przypadku wszystkich innych materiałów. Podobno dzieje się tak, że te cząsteczki, te chemikalia z tego płynu osadzają się na ubraniach, nie są do końca wypłukiwane, przez co z czasem ubrania stają się bardziej sztywne i twarde w dotyku. Podobno najbardziej widać to na ręcznikach, że przestają być chłonne i są właśnie takie sztywne. Kolejny błąd dotyczy temperatury prania. I tutaj to jest ten czynnik, który najczęściej sprawia, że sweterki się kurczą. Mianowicie nie powinno się prać sweterków ani w za zimnej wodzie, ani w za ciepłej. Podobno najlepsza jest temperatura około trzydziestu stopni. Ja mogę potwierdzić, bo mniej więcej w takiej temperaturze piorę swoje swetry i na razie nic się z nimi takiego nie dzieje. Co jeszcze jest ważne, trzeba zadbać o to, żeby podczas prania nie było skoków temperatury. Czyli na przykład nie robimy czegoś takiego, że pierzemy w trzydziestu stopniach, a potem płuczemy w dwudziestu, bo to też może wpływać na rozciągliwość tej tkaniny i ona właśnie w takich warunkach się kurczy. Co do kurczenia się ubrań z wełny i kaszmiru, to znalazłam jeszcze jeden bardzo ciekawy komentarz. Pozwólcie, że go tutaj przytoczę.
Wiele osób pisze, że wełniany czy kaszmirowy sweter skurczył się im w praniu, nawet gdy użyli odpowiedniego programu i temperatury zgodnie ze wskazówkami na metce. Studiuję włókiennictwo i chciałabym się czymś podzielić. Włókna przed tworzeniem z nich, na przykład mm, swetrów, są rozciągane po to, aby się skurczyły i uporządkowały swoją orientację wewnętrzną. Po to, aby na przykład zwiększyć wytrzymałość włókna. Zapobiega to wykurczaniu się włókien w późniejszym etapie. Jeśli proces ten jest nieodpowiednio wykonany, zbyt krótko, przy nieprawidłowych temperaturach, wtedy ubranie kurczy nam się podczas użytkowania. Gdy wystawimy taki sweter na temperaturę czterdziestu stopni, prawdopodobnie nic się z nim nie stanie. Obecność wody powoduje, że włókna kurczą się bardziej. Właśnie dlatego bardzo drogi sweter może po pierwszym praniu zmniejszyć się o dwa rozmiary. Powiem Wam, że ja nie mam ani jednego nowego sweterka, więc się nie wypowiem w tym temacie. To jest w sumie zaleta kupowania takich rzeczy w sklepach vintage i w second handach, no bo te swetry były już prane i to wielokrotnie. Jeżeli dobrze o nie zadbamy, to one będą miały cały czas taki rozmiar, w jakim je znaleźliśmy. Kolejna rzecz, która mi przychodzi do głowy, może nie dotyczy stricte prania czy czyszczenia, ale dotyczy przechowywania naszych sweterków. I może już to słyszeliście, że nie wiesza się sweterków na wieszaku, bo po prostu w łatwy sposób możemy sobie w tym miejscu rozciągnąć, albo po prostu mogą się też rozciągnąć na długość. Ja się stosuję do tej zasady, zawsze mam swetry złożone w kostce, leżą sobie spokojnie w szafie. Natomiast na innym kanale widziałam fajny patent na to, jak owinąć sweterek wokół wieszaka, żeby w żadnym miejscu się nie rozciągnął. I w dalszej części tego filmu pokażę Wam, jak to zrobić. Myślę, że ten kolejny błąd będzie dość oczywisty, ale wełna i kaszmir są bardzo delikatne, więc nie powinniśmy używać mocnych detergentów. Najlepiej nie używać takich standardowych proszków. Ja na przykład do prania wełnianych i kaszmirowych sweterków używam szamponu do włosów, ale to dlatego, że piorę je zawsze ręcznie i mam taką możliwość. Wiemy już, czego nie robić, zatem teraz skupmy się, w jaki sposób możemy przedłużyć żywotność naszych kaszmirowych i wełnianych rzeczy. Po pierwsze, pranie ręczne. Myślę, że warto poświęcić troszeczkę więcej czasu i włożyć odrobinę więcej wysiłku, żeby wyprać te sweterki ręcznie, bo tak naprawdę wtedy mamy kontrolę nad całym tym procesem. I robię to bardzo delikatnie.
Bardzo delikatnie pocieram, żeby mi się nie zmechaciły. W zasadzie bardziej to je ugniatam niż pocieram. Dbam o to, żeby płukać w tej samej temperaturze, w której prałam, tak żeby po prostu te rzeczy mi się nie skurczyły. I tak jak mówiłam, nie używam tradycyjnych detergentów, nie używam proszku do prania, tylko używam swojego szamponu do włosów, który jest bardzo delikatny i w dodatku jest w kostce. W ogóle staram się używać jak najmniejszej ilości chemikaliów podczas całego tego procesu. Co też pomaga przedłużyć żywotność moich rzeczy z kaszmiru i wełny, to to, że nie piorę ich tak często jak zwykłych bawełnianych rzeczy. Tak naprawdę to ja swoje sweterki piorę dwa, trzy razy w sezonie. No chyba że jest jakaś <laughs> awaria typu wino mi po prostu kapnęło czy cokolwiek innego. No ale to wiadomo, że nie trzeba zaraz całego sweterka wrzucać do prania, tylko można zaprać to jedno miejsce. Ja tak rzadko piorę swoje sweterki też dlatego, że często je wietrzę. To znaczy po ubraniu nie ściągam ich i nie składam od razu do szafy, tylko rozkładam gdzieś w jakimś przewiewnym miejscu blisko okna i tak zostawiam na dwa dni, czasami na trzy dni. Wełny i kaszmiru naprawdę nie trzeba tak często prać jak y, tradycyjnych rzeczy. Jeśli nie masz czasu albo wręcz nie cierpisz prania ręcznego, to możesz spróbować wyprać swoje sweterki i inne wełniane rzeczy w pralce. Natomiast musisz się upewnić co do tej temperatury, o której mówiłam wcześniej. Wybrać najlepiej program do rzeczy delikatnych. W pralkach jest często ten program do wełny, ale tutaj musisz mieć właśnie pewność, że temperatura prania i płukania nie będą się aż tak bardzo od siebie różnić. Ja swojej pralce nie ufam w tej kwestii, więc nawet nie próbuję, ale jeżeli wiesz, że u Ciebie jest to możliwe, to jak najbardziej. Dodatkowo, żeby zabezpieczyć każdy sweterek z osobna, włóż go do siateczki na bieliznę do prania. W ten sposób te sweterki nie będą się o siebie tak mocno ocierać i nie zmechacą się tak bardzo. Jeśli chodzi o wysokość obrotów, to czytałam, że podobno wyższe obroty nie zaszkodzą, bo te sweterki wtedy <laughs> wyjdą z tej pralki powiedzmy bardziej kształtne. Ja sama w sumie doświadczyłam tego, że wyprałam sweterek w pralce i włączyłam bardzo niskie obroty, czy nawet w ogóle chyba zrezygnowałam z obrotów, bo właśnie się bałam, że ten sweterek mi się rozleci w pralce. No i wyjęłam go i był taki, taki dziwnie pognieciony, rękawy były takie wyfalowane. No, stracił po prostu swój kształt. Byłam w stanie go odratować, bo go troszeczkę tak porozciągałam, żeby go wyrównać, ale właśnie podobno można uniknąć tej sytuacji, jeżeli ustawimy trochę wyższe obroty. Jeśli chodzi o przechowywanie, to tak jak mówiłam, ja wolę je sobie składać, ale jest też opcja z wieszakiem i robimy to w ten sposób, że składamy ten sweterek na pół. Mm, Przewieszamy przez wieszak i ten rękaw tak jakby owijamy dookoła. I ja bym jeszcze to zabezpieczyła dodatkowo wkładając rękaw i dół sweterka tak do środka wieszaka. No i w ten sposób podobno sweterek się nie ma prawa rozciągnąć. Każdy wełniany i kaszmirowy wyrób prędzej czy później zacznie się mechacić, nieważne jak bardzo luksusowy i drogi był. Więc żeby pozbyć się tych małych, brzydkich kuleczek, polecam kupić golarkę albo elektryczną, albo może być taka, jaką ja mam, <laughs> analogową. W awaryjnych sytuacjach możesz użyć nawet zwykłej maszynki jednorazowej. Tylko polecam Ci wcześniej pozbyć się tego paseczka nawilżającego, bo zostawi ślady na sweterku. Jeśli chodzi o takie golarki, jakie ja mam, to najlepiej też zrobić sobie próbę w jakimś mniej widocznym miejscu, na przykład od środka sweterka, bo one potrafią działać całkiem agresywnie. Ja ich najczęściej używam do płaszczy i takich po prostu grubszych materiałów, natomiast golarka elektryczna sprawdzi się do wszystkich. I to wszystko, co dzisiaj dla Ciebie przygotowałam. Mam nadzieję, że film był pomocny i jeżeli interesują Cię tego typu treści, jeżeli interesujesz się osobistym stylem, jakością ubrań, jak dbać i znajdywać ubrania dobrej jakości, takie ponadczasowe i klasyczne, to zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!